P S L mówi nie likwidacji sądów rejonowych, które w ramach reformy proponuje Ministerstwo Sprawiedliwości.
Nie jest brane pod uwagę kryterium ani demograficzne, ani sprawności działania sądów. Często wspólnoty samorządowe przekazywały działki, budynki, wspomagały remont i w momencie, kiedy te sądy zaczęły właściwie funkcjonować, okazuje się, że są niepotrzebne.
Sprzeciw ludowców popierają samorządowcy i mieszkańcy powiatów, których ma dojść do likwidacji sądów. Codziennie w tej sprawie posłowie P S L-u otrzymują listy poparcia.
Właśnie w Polskim Stronnictwie Ludowym upatrujemy jedynej szansy na zablokowanie złych pomysłów Ministerstwa Sprawiedliwości związanych z likwidacją sądów rejonowych w naszych miastach.
A ponieważ nie udało się przekonać ministra Gowina do swoich racji, dlatego ludowcy sami złożą projekt ustawy, a na usprawnienie pracy sądów mają kilka pomysłów.
Możliwości przenoszenia spraw, które nie wymagają osobistego stawiennictwa stron w sądzie. Przecież te sprawy stanowią w opinii wielu prezesów sądów rejonowych nawet do trzydziestu procent spraw. I można by je przenieść decyzją prezesa sądu okręgowego, na przykład do sąsiedniego sądu, w którym jest mniejszy spływ spraw. I druga propozycja nasza to jest możliwość delegowania przez prezesa sądu okręgowego sędziego do sąsiedniego sądu, w którym jest w obrębie sądu okręgowego istnieje problem z płynnością w rozpatrywaniu spraw, na przykład do pół roku. Tego typu zmiany ustawowe Klub Parlamentarny Polskiego Stronnictwa Ludowego zaproponuje w przygotowywanym projekcie ustawy.